Bo teraz będę mówił o Duchu Świętym, gdzie dużo jest, powiedzmy, wejrzeń do serca, jak jest stan mojego serca i jak powinienem żyć z Duchem Świętym, to mam zawsze taką refleksję nad sobą, czy ja w pełni żyję tak, jak teraz będę głosił, że trzeba żyć. I to jest w sumie dobry czas dla mnie, w momencie, kiedy przygotowuję się, od razu mogę skonfrontować się z tym słowem i bardziej utożsamić się z nim i z łaską Bożą zjednoczyć się z tym słowem. Chciałbym dzisiaj bazować na fragmencie, który udostępniłem jako tytuł tej konferencji, mianowicie Duch Święty was wszystkiego nauczy. Kiedyś takie coś usłyszałem od naszego biskupa Grzegorza i to właśnie mi się spodobało bardzo, że Jezus bardzo dużo rzeczy mówił do apostołów i tak naprawdę wiedział o tym, że oni nie wszystko zapamiętują, nie wszystko rozumieją na tamten moment. Tak jak mówiłem ostatnio konferencję odnośnie świątyni, że dopiero jakby po Jego zmartwychwstaniu oni przypomnieli sobie, aha, On powiedział, że zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję, i później sobie przypomnieli te słowa i rozumieli je wtedy. I to jest właśnie taki punkt wyjścia, od którego chcę zacząć, a mianowicie jest to w Ewangelii Świętego Jana w 14 rozdziale. I zacznę sobie ten fragment od wersetu 15, który mówi tak. Jeśli darzycie mnie miłością, będziecie wypełniać moje przykazania. Ja natomiast będę prosił Ojca i On da wam innego opiekuna, aby był z wami na wieki. Ducha prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi ani nie zna. Wy go znacie, ponieważ trwa przy was i będzie w was. Dlaczego Jezus powiedział, że Duch Święty trwa przy was? Bo On sam był. Duch Święty był w Nim i Ojciec był z Nim, bo On i Ojciec jedno są, jak mówił. I to nawet stosunkowo niedawno, niedaleko od tego fragmentu, bo właśnie ten fragment, który właśnie przeczytałem, pochodzi z ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus zdążył zapowiedzieć zdradę Piotra, pożegnać się z nimi, powiedzieć im o przekazaniu miłości, powiedzieć o tym, że jest drogą, prawdą i życiem, że kto widział Jego, to widział też Ojca. I jednym właśnie z kolejnych etapów było to, że On zapowiedział Ducha Prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi i nie zna. I taką pierwszą rzeczą właśnie, która mi się rzuciła do wnętrza mojego, to, czy w ogóle właśnie znam Ducha Prawdy. Słowo Boże mówi, wy go znacie, ponieważ trwa przy was i będzie w was. I Jezus to mówił do apostołów, którzy byli świadkami Jego słów, którzy słuchali na co dzień i widzieli to, co robi. I właśnie się tak zastanawiam, jak to przełożyć na moje życie. I wniosek jest prosty, czyli to, co tutaj głoszone jest bardzo często. Należy czytać Słowo Boże. Bo tak jak święty Hieronim powiedział, nieznajomość Słowa Bożego jest nieznajomością Chrystusa, więc żeby poznać Chrystusa, poznać Ducha Świętego, ja muszę zgłębiać Słowo Boże. I nie ma innej opcji. I jest mnóstwo fragmentów, które nawet pochwala słuchanie Słowa Bożego, gdzie w psalmie pierwszym jest szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, który nad prawem Pana rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, liście jego nie więdną, co uczyni pomyślnie wypada. I to jest bardzo korzystny scenariusz, mogłoby się wydawać, a jednak przez nasze usta przechodzą takie słowa, że to jest trudne tak trwać. I tutaj też właśnie przez to lubię Jana, że się okazuje, że to nie jest aż takie trudne, jak się wydaje. I przechodząc dalej, właśnie czytając Słowo Boże i nie znając jeszcze tak dokładnie Jezusa przez to Słowo, to niektóre fragmenty mogą właśnie być trudniejsze do przyjęcia. I im więcej poznajemy, tym na przykład czytamy słowo, które mówi: nie martwcie się zbytnio, albo nie martwcie się o to, o jedzenie, o to, co macie jeść, ani pić, bo o to poganie zabiegają. I kiedy słyszę takie słowo, które we mnie uderza, że ja mam się teraz nie martwić, ale jak to? No przecież jest dużo zmartwień. I kiedy mam w kontekście tylko ten jeden fragment, no to jest trudno to przyjąć. Ale jeśli spojrzę sobie na Jezusa, poznam Go, o co Mu w ogóle chodziło, co On w ogóle chciał przekazywać ludziom. Jeżeli spędzę z Bogiem czas i właśnie ten Duch Święty, który został nam dany, pouczy mnie o słowach Jezusa, to ja zrozumiem kontekst w ogóle, po co Jezus takie rzeczy mówił. Że Królestwa Bożego szukajcie wpierw, a wszystko inne będzie wam dodane. I to nagle wszystko się łączy w jedną całość, nagle jest taką logiczną całością, że Jezus mówi, miłujcie swoich nieprzyjaciół i zaraz od razu się jakieś nasze mogą obudzić pobudki. No jak to? Przecież On jest dla mnie taki niedobry. Po prostu powoduje, że się ciągle denerwuję, a jeszcze mam go miłować? Bez sensu. Ale jeżeli poznamy, jaki jest Bóg, to to ma sens. Ja bardzo lubię właśnie, akurat nie czytałem książki, ale widziałem ten film Chata i tam właśnie najbardziej mi się spodobało to, jak Ten człowiek musiał przebaczyć sprawcy tej zbrodni, która się stała w tej książce i spojrzeć na tego oprawcę jako na dziecko Boże. Że to, że coś takiego złego się stało, to jest fakt, ale faktem jest też to, że ten człowiek też dostał zbawienie od Boga i znając ten kontekst zbawienia ogólny, nie tylko mój osobisty i mojego życia, jest mi łatwiej zrozumieć i przyjąć, że Bóg mnie ukochał, ale ukochał też jego, który być może się pogubił, który być może przez to, że spotkał niewłaściwych ludzi na swoim życiu, postąpił tak brutalnie, tak źle. Im bardziej znam Boga, tym łatwiej mi jest to przyjąć. Przebaczenie, miłość bliźniego, miłość nieprzyjaciół, nie martwienie się o jakieś takie błahostki tak naprawdę, które mówi Słowo Boże. I kontynuując Ewangelię Jana i w ogóle postać Jana, chcę dzisiaj mówić o odrodzeniu właśnie z ducha, bo to akurat jest opisane w rozdziale 3, w momencie, kiedy właśnie do Jezusa przyszedł Nikodem nocą i usłyszał te słynne słowa, że jeśli ktoś się powtórnie nie narodzi, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. I chciałbym powiedzieć właśnie, na czym polega trochę to odrodzenie i żebyśmy sobie razem wejrzeli do swojego serca, czy rzeczywiście możemy powiedzieć o sobie, że jesteśmy nawróceni, czy żyjemy z Bogiem i utwierdzić się w tym, że tak właśnie jest. Bo pierwszą rzeczą, która się z tym wiąże, to taka wewnętrzna przemiana, która jest opisana między innymi w liście do Rzymian, to jest 12 rozdział, 2 werset. Nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku. Niech was przeobraża nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. I też w liście do Efezjan w 4 rozdziale jest napisane: zamiast tego macie poddawać się odnowie w duchu waszego umysłu i oblec się w nowego człowieka stworzonego według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. I to jest taka pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, chcąc odrodzić się na nowo z ducha, czyli zmieniać swoje myślenie poprzez poznawanie słowa, poznawanie Boga bardziej, poprzez czynienie tego, do czego nas Bóg zaprasza, do czego nas to Słowo Boże zaprasza, stawania w prawdzie w sobie. I to odrodzenie jest konieczne dla każdego, bo choć różnie się ludziom wydaje, myślę, że dla nas to jest oczywiste, że każdy z nas jest grzeszny i każdy z nas tego potrzebuje. Każdy z nas potrzebuje zbawienia, ponieważ każdy z nas zgrzeszył i brak mu chwały Bożej, jak mówi Słowo Boże.
I tutaj jest bardzo ważny punkt, na którym chciałbym się zatrzymać, mianowicie właśnie takie osobiste przyjęcie zbawienia. Bo widzicie, z Bogiem jest tak, że On przez te lata od Abrahama aż po Jego przyjście, Jego największym problemem było to, że On jako Bóg nie był w stanie z grzesznym człowiekiem być tak blisko, ponieważ na człowieku ciążył właśnie ten grzech, z którego on sam nie był w stanie się wybawić. Człowiek mógł składać ofiary, ale te ofiary się Bogu nie podobały, no bo one tak naprawdę były tylko dla nawrócenia tego człowieka, ale one w kontekście duchowym nie były w stanie zbawić tego człowieka. I Jezus, przychodząc na świat, On właśnie, jego głównym celem było to, żebym ja, jako wierzący człowiek, jako katolik, chrześcijanin, mógł śmiało stanąć przed Bogiem i z Nim rozmawiać, mimo tego, że zdarza się w moim życiu grzech. Bóg nie chciał, żeby grzech był jakąkolwiek przeszkodą w spotkaniu z Nim. Jezus, przychodząc do nas, przede wszystkim na początku, jak poznajemy Boga i jak ewangelizujemy, to chce nas zaświadczyć o swojej miłości. I tutaj znowu polecam świętego Łukasza, bo w świętym Łukaszu, zwłaszcza do niewierzących, do pogan, tam jest mnóstwo scen, kiedy Jezus odwiedza celników, odwiedza grzeszników. Jest zapisane przypowieść o synu marnotrawnym, o zaginionej owcy. <clears throat> Jak Bóg traktuje człowieka w pierwszej chwili. I tego potrzebujemy. Potrzebujemy tego, żeby zrozumieć, że w momencie, kiedy ja grzeszę, to nie ma dla mnie potępienia, jeżeli wyznaję wiarę w Jezusa Chrystusa. Czyli jeżeli w moim sercu, w moich myślach pojawia się jakakolwiek myśl odnośnie potępienia siebie samego, czy potępienia kogokolwiek, to to nie jest myśl od Boga, ponieważ właśnie po to Bóg posłał Jezusa, żebym ja nie musiał myśleć o tym, że jestem potępiony. I teraz doprecyzuję, bo to jest dosyć takie mocne, ale w gruncie rzeczy prawdziwe, że to jest bardzo łatwe rozeznanie. Jeśli w moim sercu pojawia się jakakolwiek myśl, jestem potępiony, ktoś kogokolwiek chce potępić, to to nie jest myśl od Boga, bo Bóg chce, żebym nazywał rzeczy po imieniu, ale żebym skupił się na tym, że w Nim jest moje odkupienie. I ja nie muszę się skupiać na tym grzechu. Bo im bardziej się będę na tym grzechu skupiał, no to tym bardziej będę sobie go rozwijał i w nim trwał. Więc dla tych, którzy wierzą, nie ma już potępienia.
I właśnie w tym punkcie chciałem to zaznaczyć. Bo kolejnym punktem właśnie jest stanięcie w prawdzie. Bo jeżeli przychodzimy do Boga i poznajemy Go, On nas ukochał, to Duch Święty nas tak prowadzi, że pokazuje, co w naszym życiu jest nie tak. Co w życiu być może bliźniego jest nie tak, ale już w tym doświadczeniu miłości. Ponieważ jak człowiek, ja sam albo ktokolwiek nie pozna tego, jaki jest Bóg, jaka jest Jego miłość, to pouczanie o grzechu nie ma sensu, bo tak naprawdę to niewiele zmienia w życiu takiego człowieka, w moim życiu. Jeżeli ja nie poznam miłości Bożej, to tak naprawdę to no, albo to są owoce takie liche, albo ich w ogóle nie ma. I prawdziwe owoce możemy osiągnąć wtedy, kiedy znamy Bożą miłość i wtedy stajemy w prawdzie, wyznajemy swój grzech. I tak jak właśnie mówi Ewangelia Mateusza w 3 rozdziale, opamiętajcie się, gdyż Królestwo Niebieskie jest blisko. Opamiętajcie się, czyli nawróćcie się, zmieńcie swoje myślenie. To jest właśnie to słowo też często cytowane na różnych rekolekcjach przez naszego biskupa metanoeo, czyli odwracać się od swojego dawnego myślenia, od swoich grzechów, zmieniać to myślenie. I nie jest to możliwe z nas samych, bo tutaj znowu w liście do Tytusa w 3 rozdziale jest napisane, że Bóg wybawił nas nie dzięki naszym uczynkom dokonanym w sprawiedliwości, lecz dzięki samemu miłosierdziu przez kąpiel odrodzenia i odnowę, którą sprawia Duch Święty. Którą sprawia Duch Święty. Więc to jest możliwe tylko z Duchem Świętym. Jeżeli zastanawiamy się, dlaczego w naszym życiu jeszcze tak naprawdę nie przyjęliśmy osobiście nawrócenia albo nie rozumiemy tego, no to po prostu nie zaprosiliśmy jeszcze Ducha Świętego do tego. Proste rozeznanie. Tak naprawdę tylko On jest w stanie nas napełnić, nas przemienić i jeżeli Go nie zapraszamy, no to sami się pozbawiamy tej szansy. I z odrodzeniem w duchu to nie jest takie jednorazowe wydarzenie, ciach, jestem nawrócony. Bo właśnie samo to słowo, które czytałem najpierw z Jana, przepraszam, z Rzymian, 12 rozdział, jest tutaj specjalnie użyty w takim czasie: nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku, niech was przeobraża nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. Czyli niech was przeobraża. Czyli nie niech was raz przeobraży i koniec, tylko przeobraża. To jest ciągły stan. Czyli napełniamy się, filtrujemy się cały czas tym słowem. To słowo, też biskup <laughs> nasz używa takiego sformułowania, niech to słowo nas czyta, a nie my słowo tylko. Ale to słowo nas czyta i wtedy rozumiemy więcej, jesteśmy bliżej Boga.
I im bliżej jesteśmy z Bogiem, tym bardziej radykalnie musimy stawiać granice między tym, co jest Boże, a tym, co jest cielesne i z tego świata. I chyba to jest to jest ten najtrudniejszy proces, który możemy nazwać rzeczywiście, że tak wiele rzeczy nas trzyma, tak wiele rzeczy nas kusi do tego, żeby jeszcze tak nie do końca być z Bogiem. Jest mnóstwo myśli, mnóstwo zmartwień, mnóstwo rzeczy, które nas uzależniają, mnóstwo rzeczy, które nas trzymają tutaj na ziemi i nasze myślenie, naszą perspektywę. A Słowo Boże mówi, że mamy się tego wyzbywać, mamy zmieniać swoje myślenie, nie trwać w grzechu. Grzech nas tylko ściąga w dół, więc jeśli on się dzieje, to mamy Parakleta, mamy tego Ducha Świętego, Pocieszyciela, adwokata, który staje w naszej obronie i idziemy dalej, wyznajemy tę prawdę, wyznajemy, że zgrzeszyliśmy i idziemy dalej, nie trwamy w tym, bo właśnie w pierwszym liście Jana jest napisane prosto, prosto z mostu. Nikt narodzony z Boga nie postępuje grzesznie, gdyż jest w nim Boże namaszczenie. Nie jest on w stanie żyć w grzechu i też został zrodzony z Boga. Po tym właśnie rozpoznaje się dzieci Boga oraz dzieci diabła. Mianowicie kto nie postępuje sprawiedliwie, nie pochodzi od Boga. Podobnie jak ten, kto nie kocha swego brata. Czyli tak naprawdę bardzo łatwo jesteśmy w stanie ocenić. Jezus taki dał nam dosyć łatwy test tego, czy ktoś rzeczywiście żyje z Bogiem, czy nie. Możemy poznać po tym, jak żyje, jaka jest jego moralność, jakie są owoce w jego życiu, bo można mówić najpiękniejsze słowa, można podawać się za wielkiego głosiciela, a jeśli moje życie miałoby nie przypominać tego, co głoszę, no to marność nad marnościami. I właśnie bardzo mi się podoba to, jak Jan to przedstawia, że właśnie możemy sobie nazywać, że pewne rzeczy są trudne, pewne rzeczy są łatwe, ale to jest właśnie taki nasz sprawdzian naszego serca. To jest napisane w pierwszym liście Jana. Tak jakby na tym chciałbym w sumie zakończyć, ale jeszcze chcę to podkreślić. To jest jeden z moich ulubionych fragmentów Jana. To jest pierwszy list Jana, 5 rozdział, 3 werset.
który mówi: w tym bowiem przejawia się miłość do Boga, że się przestrzega Jego przykazań. A Jego przykazania natomiast nie są uciążliwe. Ślązacka mówi, że nie są trudne. To nie jest trudne przestrzegać Bożych przykazań. Jan tak mówi. To mi się bardzo podoba, bo jeżeli jestem blisko Boga, jeżeli Go znam, to to nie jest dla mnie uciążliwe. Jak słyszę, że mam miłować bliźniego, to ja rozumiem, dlaczego mam to robić i to nie jest trudne. I to jest taki test tego, czy rzeczywiście moje serce jest do końca przemienione. I wiadomo, że każdy z nas jest na różnym etapie. Mamy dążyć do doskonałości, bo On jest doskonały, ale tym możemy sobie właśnie sprawdzać, czy jesteśmy na takim etapie, gdzie to już jest proste, czy jeszcze nie jest proste. I z tym właśnie chcę was zostawić, żeby badać się tym fragmentem. Jego przykazania natomiast nie są uciążliwe. Są proste.